Tak, z Czerwonego Krzyża udzielają jakby tutaj kierowcom pomocy, jakby ktoś potrzebował, tak? To jest problem. Także ten zawód nie jest nudny. Cały czas coś się dzieje. <laughs> Mimo to, że trasy się powtarzają. Jak to ja. Przełykam ślinę i jadę. <laughs> Ściągają nas oczywiście. Zastanawiałem się, dlaczego nikt nie jedzie, my jedziemy. A widzieliście, no ja jechałem i trudnych warunków tam nie było, bo ja po lądowych drogach objechałem. Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Wolność na kołach. Witam Was w nowym roku. Wszystkim życzę bardzo dużo zdrówka, bo jak będziemy mieli zdrówko, to już wszystko będziemy mieli. Zapraszam na pierwszego vloga w nowym roku. Jest to nasza pierwsza trasa w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Jedziemy jak zwykle na Francję. Tych rozładunków tam będzie pewno sporo. <laughs> Myślę, że już te strajki się uspokoiły. My trochę odpoczęliśmy, byliśmy w Zakopanem. Jest to w poprzednim vlogu, Magia Podhala. Jak chcecie, możecie zawsze się wrócić do niego. Kto nie oglądał, to jak najbardziej możemy sobie obejrzeć. Jedziemy po tej Francji i trochę jestem zaniepokojony, bo dziwna rzecz. Przejechaliśmy Miluzę, pełny parking był ciężarówek, policja tam stała, nie wiem, o co tam się rozchodziło, czy jakieś kontrole, czy nie kontrole. Kolejny też widziałem pełny parking i jakieś dziwne tutaj rzeczy się dzieją. Nie wiem, no my mięso wieziemy, jedziemy jakby tutaj do końca, ale coś się dzieje i nie wiem co, ale coś jest nie tak. Czy znowu są te strajki? Nie wiem, zobaczymy. Trasa wszystko pokaże. Kochani, jesteśmy we Francji, nie wiem, co tu się dzieje. Jest autostrada, w ogóle wszystkie parkingi są pełne od granicy i na autostradzie jest zrobiony parking, zwężenie do pasa. My nie wiemy, o co tu się w ogóle rozchodzi. Czy tam gdzieś po prostu autostrada jest zamknięta. Nie, nie puszczają nikogo. No na razie jedziemy, ale pierwszy raz widzę takie zjawisko. I to najciekawsze to jest, że po drugiej stronie też, czyli jaki tu może być problem? Bo gdyby to było po naszej stronie, no to rozumiem, zamknięta autostrada z jakiegoś powodu. No i wszystkich zatrzymują wcześniej. Ale po drugiej stronie, jaki tu jest problem? No, strajki się uspokoiły, to teraz jakieś inne problemy się pojawiły? Zaraz zobaczymy, dojeżdżamy do pierwszych bramek. Tutaj z obsługi autostrady coś stoi. Czerwony krzyż czy coś. Nie wiem, jak oni są ubrani, zaraz dojadę, to będę widział. Tak, z Czerwonego Krzyża udzielają jakby tutaj kierowcom pomocy, jakby ktoś potrzebował, tak? Czegoś mu brakło, czy cokolwiek. No my też tu się musimy zatrzymać i musimy się przynajmniej dowiedzieć, o co tu się rozchodzi. Każdy ma firanki zasłonięte. Dobra, ja idę się zapytać, jaki tu jest problem w ogóle. Bo już za bramkami chyba jest autostrada zamknięta. Już, kochani, wszystko wiem. Znaczy nie wszystko. <laughs> Niby wiem. <laughs> Jedni mówią, że jest śnieżyca, drudzy mówią, że są strajki. Próbujemy. Jak nas zawrócą, no to po prostu będziemy musieli szukać jakiegoś miejsca, żeby stanąć. Bo te samochody w przeciwnym kierunku, które, które stoją, to są zawrócone po prostu z autostrady i tyle.
Przejedź przez bramkę.
Zobaczymy. Może już puścili autostradę, bo generalnie powiedzieli, że do poniedziałku rana będą tutaj wszystkich trzymać.
No, ale niektórzy widzę jadą, no jedziemy do końca. Po prostu zawrócą nas, to będziemy my też stali, no nie ma innego wyjścia. Moim zdaniem to będzie ta śnieżyca, bo w okolicy tam Basenkon, w tych górach, bardzo możliwe, że... A zaraz jeszcze pogodę sprawdzę. No tam dalej nigdzie nie widzę korka, no tak na mapie, no to... To nie jest jakiś tutaj, nic nie ma, żadnej tragedii, no tutaj jest tylko. Jedziemy. Mamy świeże mięso, więc po pierwsze możemy jechać, ale no wiecie, jak będzie autostrada zamknięta, to, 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 to nic tam nie da, że my mamy świeży towar, bo jakby nie przefruniemy tego. Ale jedziemy do końca po prostu, no najwyżej nas zatrzymają. A może już puszczają po trochu, a nie, a ci ludzie tutaj po prostu nie wiedzą. O, tam jest policja. No i zobaczymy, co oni tutaj...
Śniegu nie widzę tutaj.
Opadów śniegu też nie widać.
Nie.
Nie wiem, dużo ludzi może stoi nieświadomie teraz. Wszystkim powiedzieli tak w zanadrzu, że do poniedziałku rano, do poniedziałku rano, do szóstej rano. Gdyby to były śniegi, no to okej, gorzej jak to by były te strajki. To w te strajki, o, wychodzi do nas,
Wszystko na plusie.
ściąga nas. No jednak, nie da rady jechać dalej.
No ale może coś przekonamy go, że z mięsem.
Tam. To jest problem.
Fotografuje nas.
Okej. Okay. Fotografuję. No dobra, zamknięta autostrada. <laughs> I tyle. I będziemy sobie tu stali, ale do kiedy? Nie wiem. On tutaj, bo tu jest nawrotka. No i po prostu to nie to, żeby tu stać, tylko że my tu możemy nawrócić. O to mu się rozchodziło. Trzeba zobaczyć po prostu, a może tu się gdzieś będziemy mogli przytulić.
A mam...
No tak, i tak to wygląda, kochani. Tutaj tak to wygląda. Tam w tej zatoczce jakbyś stanął. Tam.
Mhm.
Zaraz idę zobaczyć, co tam się dzieje. Objeżdżamy ten wypadek. Nikt tu nie objeżdża i to mnie trochę niepokoi. Tylko że tam wprowadzili ludzi w błąd, że tam była śnieżyca, a tam nie było śnieżycy, tylko po prostu wypadek i to jakiś bardzo potężny, bardzo poważny. Nie wiem, ile aut się tam rozwaliło. Że po prostu dwa pasy są zajęte, bo tam dźwigi pracują. Kiedy to usuną, nie wiadomo. A druga sprawa jest taka, że jeśli oni usuną i puszczą wtedy cały ten ruch, no to wiecie, na bramkach problem, wszędzie problem, to w ogóle nie będzie jechało.
Dlatego my kombinujemy tu objechać. Mamy świeże mięso, mamy jakby podstawy do tego. Jak będziemy jechać tam, gdzie nie ma zakazu, to przecież nam nikt nic nie zrobi. Tylko aby tu nie było gdzieś jakieś ślizgawki i żeby, nie, żeby po prostu drogi przejezdne były. I zakazów, żeby też nie było, no bo po trzy i pół tony przecież nie wjadę, no. W jakieś miasteczko, żeby balkony ludziom pozdejmować. Dobra, jedziemy. Tylko teraz jest pytanie, my tam w prawo będziemy musieli dać. W tą D jedenaście. I tu na rondzie w prawo zaraz zakazu. No jest kurwa zakaz, no. trzy i pół tony, no i co? No wyjątkowa, wyjątkowa, ale poczekaj. Ale jakby tam pojechał prosto, no trzy i pół tony, ale z jakiegoś powodu tam jest, nie? No poja- aha, stoją służby tutaj. Jakieś, jakiś bus stoi, nie wiem zresztą co to, kto to. Nie, to się może popsuł po prostu. Nie, my to objedziemy, bo to chodzi o to miasteczko i tam może być ciasno, w ogóle jakieś mogą być ronda skrzyżowania nie do pokonania. Jedziemy tu w te pola i objedziemy sobie to inaczej. No jakoś musimy, no. Tu zakazu nie było, więc jedziemy, no. Jak jest lato, to generalnie nie ma problemu. <laughs> Ale zimą to trochę różnie może być. A tym bardziej, że tu nikt nie objeżdża i to mnie zastanawia. Jakiegoś oficjalnego objazdu w ogóle nie ma. To dla ciężarowych to mówi w ogóle, że żeby zawracać. No dobra, jedziemy. Pojedziemy prosto. Zakazu nie ma. Do tej czterysta dziewiętnaście jak się dostaniemy, to już może jakoś tam jakoś damy radę. Także ten zawód nie jest nudny. Cały czas coś się dzieje. <laughs> Mimo to, że trasy się powtarzają. Ale macie fajnie z nami, bo cały czas macie jakieś przygody. I to są przygody, słuchajcie, autentyczne. A nie jakieś tam sfingowane, bo niektórzy też tak robią. Dobra, ja się muszę tutaj trochę skupić na tej drodze. Później się odezwę do was, pokażę wam, <laughs> czy udało się to objechać. Po takich wioskach objeżdżamy. Musieliśmy po trzy i pół tony wjechać. Nie było wyjścia. Wszędzie obstawione zakazami. No nie dlatego, że droga nie wytrzyma, czy coś w tym stylu, tylko po prostu tu ludzie chcą mieć spokój jakby, żeby z autostrady ludzie tutaj nie zjeżdżali, nie omijali. Ale teraz jest sytuacja wyjątkowa, no. O, i tu mamy już na autostradę. Na A trzydzieści sześć, ale czy to już ta jest czterysta dziewiętnaście? Nie wiem. Dobra. Załóżmy, że będzie dobrze. No to ciekawe, to, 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 to te miasteczka, słuchajcie, co tam ja te rozładunki mam, to jest, widzę pikuś podług tego, co ja tu teraz przeżywam, jakiś taki stres dziwny. Nie, mamy D jedenaście. I jeszcze mamy kilometr dwieście tutaj pod tym zakazem.
No generalnie to tam parę budynków było, a tak tutaj to pola. Nie no, tylko spokój trzeba zachować. I zaraz dojedziemy do tej D czterysta dziewiętnaście. Już tam chyba na tej trzycyfrówce to zakazu nie będzie. Już mamy D czterysta dziewiętnaście i tu już tonażu nie ma. W lewo jedziemy, bo tam w prawo będzie problem. Musimy objechać to większym kołem. Tak wyczaiłem tu główniejsze drogi, bo tu można by było w prawo i byłoby blisko, ale te blisko to wiecie, to się zrobi daleko, bo tam będzie trzy i pół tony albo jakiś problem. Tu nie chodzi o sam znak, bo tam droga to wytrzyma, tylko jak się zrobi gdzieś tak wąsko albo po prostu jakiś hak, że się z naczepą nie wyrobisz, no to co wtedy? To wjeżdżając po trzy i pół tony to trzeba mieć pewność na satelitach to obejrzeć, z jakiego powodu jest ten znak postawiony. Czy po prostu dla spokoju mieszkańców, a w sytuacji wyjątkowej, nawet jak go złamiesz, to się nic nie stanie, czy po prostu nie ma tam możliwości. O, to jest ważne. Ale tu niedaleko, bo będziemy odbijać zaraz w D jedenaście jakąś, też po wioskach. Ale tak naprawdę to mamy piętnaście kilometrów do N dziewiętnaście i już tam jest normalna droga. Jak mam tu stać do, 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 do poniedziałku do rana, bo oni coś tam mówili, że do poniedziałku do rana może być zablokowana, no to nie, no tak się nie będziemy bawić. Trzeba znaleźć jakąś alternatywę i tam nikogo nie interesuje. Ludzie wiozą, wiozą świeże grzyby, świeże mięso, świeże rzeczy i koniec, zamknięta i tyle, no. Jakby całe te hordy puścili tutaj. A i my tu w prawo, o ta droga taka, to tutaj jakby wszystko puścili tu, to by tu, ja nie wiem, co tu by się działo. Dobra, jakieś lasy, jak to ja, przełykam ślinę i jadę. <laughs> Dobra, kochani, na razie nie jest źle. Osobówki tędy objeżdżają, bo jadą za nami. Przebijamy się przez te miasteczka co chwilę. Co z jednego wyjedziemy, to wjeżdżamy w drugie. Ludzie się przyglądają, bo tu nie widzieli ciężarówki pewno sto lat. <laughs> Ale co zrobisz? Ja tam nie będę stał. Jeśli w ogóle jakakolwiek jest możliwość, no to trzeba po prostu z niej korzystać. A tam dużo kierowców też stoi i nie wiedzą, dlaczego stoją, bo w sensie takim najpierw, że, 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 że tam zasypał śnieg, później, że tam strajk jakiś, a tu wcale nie strajk, ani nie śnieg, tylko jest po prostu potężny wypadek. I to jakiś bardzo potężny, bo ta droga od wczoraj jest zamknięta, od późnych godzin nocnych czy coś takiego. Także tam musiało się grubo narozrabiać. Dobra, my tu cały czas prosto. O, takie te mostki, ale zakazu nie ma, no. Chyba wytrzyma, no. czterdzieści ton ważymy. No, jakoś wolniutko przez te miasteczka, ale jest pusto, jest niedziela. No to jest pod tym względem fajnie. No ale możecie zwiedzać. <laughs> Francuskie miasteczka. No i my tu prosto, prosto, cały czas prosto. Tu jest stop.
Dobra, może jakieś kamery są, trzeba się zatrzymywać. Ale dobrze jedziemy, bo za nami jadą osobówki. Także one też objeżdżają. To niełatwo było ten objazd wymyśleć, wiecie, bo trzy i pół tony, trzy i pół tony i jedno trzy i pół tony musiałem złamać, żeby się wbić w ogóle już później, żeby jechać jakby nie po zakazie. A to gdzie? Prosto. Tu prosto jedziemy. Dobrze, nigdzie tu zakazów nie ma, także w gorszych miejscach się bywało. Mi to chodziło bardziej tu o zimę, żeby tu nie było gdzieś zasypane, bo tu góry są, także różnie może być. Nieodgarnięta droga, ale widzę, że to jest ładnie podgarniane. Drogi bardzo ładne. Jakieś puste pola, tu zwierzęta grasują. Dojedziemy do tej Enki, dojedziemy, to już będzie dziewięćdziesiąt procent sukcesu. Sobie wyskoczymy z powrotem na autostradę. Bo tu są dwa problemy. Jeden problem, że to wszystko stoi, nie jedzie, nie wiadomo kiedy ruszy. A kolejny problem, że jak ruszy, to to i tak normalnie nie będzie jechało. Bo od samej Miluzy wszystkie parkingi pełne. I to tak zapchane naprawdę, że tutaj to już nawet nie parkingi, już nawet na autostradzie policja ustawiała wszystko. Tam z tyłu się przystawia do wyprzedzania. Za tą górką może go puszczę. Niech chłop jedzie. No ale tu zakręty, no to on tutaj też nie da rady. No na razie musi jechać za nami. Nie ma innego wyjścia. A tutaj to jest taka sytuacja, że nie tak jak u nas, że ktoś tam sobie wstawił trzy i pół tony, bo miał takie widzimisię. Tylko z jakiegoś powodu jest wstawione. Jakiś konkretny powód musi być. Pod górę tu mamy ostro. A tu ani, ani rozpędu wziąć, bo tu trzeba jechać pięćdziesiąt na godzinę. Bo tu nie bardzo się da więcej. Mamy kolejne ciasne tutaj miasteczko, miejscowość, no nie wiem jak to nazwać. Mamy tu w prawo. Dobra. Nie ma ruchu, jest pusto. Już niedaleko mamy do Enki. Osobówką wszelakie objazdy, to tam nie ma takiego problemu, bo dzisiaj są nawigacje i tak dalej. Wszędzie praktycznie można wjechać, ale już całym zestawem i jeszcze załadowanym to naprawdę trzeba się zastanowić. Ale ja jestem trochę umocniony w tym wszystkim, bo jeżdżę po tych rozładunkach, po tych różnych dziurach. To taki jestem trochę odważniejszy, ale jakbym nie jeździł, nie robił tych, tych dziur takich z tymi rozładunkami, to nie wiem, czy to byłoby takie śmieszne. Bo w tej chwili dla mnie to taka jest dobra zabawa, można powiedzieć. Nic się nie dzieje, nie jest ślisko. Wszędzie tu można przejechać. Trochę te łuki ciasno i tak dalej, ale z drugiej strony nie ma ruchu. No i góry tutaj już pod górę i z górki, no nie są to jakieś potężne, ale nie wiesz, co cię tam czeka, bo przecież tą drogą nie jeździłeś, no. Ostatnie miasteczko i dojeżdżamy do tej Enki, ale jeszcze kawałeczek. Nie, no to nie jest źle. To, no, kamperka sobie ktoś pod domem tutaj trzyma, ładny kamperek. Już nie raz tak było, że się władowałem w takie, <laughs> w takie sytuacje, że musiałem się wracać. <laughs> Nie dało się dalej. Ale w tym przypadku tu wyjdzie nam. No na pewno czasu straciliśmy. To dzisiaj już z rozładunków nic. Jutro zaczniemy rano rozładunki. A dzisiaj chcieliśmy jeszcze dwa miejsca zrzucić i udałoby się to.
Gdyby nie ta autostrada zamknięta. No ale pozwiedzaliśmy, a wy z nami pozwiedzaliście. Trochę francuskich wiosek. No wszędzie ludzie żyją. A kwestia jak, jak żyją, no to jak kto dba, tak ma. I czy to jest w Polsce, czy to jest we Francji, czy to nie wiem. W Ameryce. Nie byłem w Ameryce.
Przybędziesz.
No, dziewiętnasta trzynaście. A może, a może jeszcze rozładujemy? Zobaczymy, jak wyjedziemy na autostradę. Wtedy ja coś będę mógł powiedzieć. O, ta N K to jest taka N dziewiętnaście i tu jedziemy w prawo. Dotarliśmy do normalnej drogi, można powiedzieć. No właśnie. I w takich sytuacjach, widzicie, no to liczy się tutaj też kreatywność, trochę odwagi. No bo widzieliście, co tam się w ogóle dzieje, tak? Na tej autostradzie. Tam nie było szans. No, policja stoi, autostrada zamknięta i tyle. Ten oczywiście mnie nie wpuści. Patrz, patrz. Następny wyskoczył za mnie, żeby mnie wyprzedzić, o tym golfem właśnie teraz. Żebym ja po prostu się nie włączył. On przecież widział, że ja na kierunku jadę i jadę przed nim, to będę się włączał. Tak zrobił, żeby za mną nie jechać, nie? Ale po prostu nie pozwolił mi się włączyć. No osobówką, no to przyciśnie i co to jest moment, no. Dobra, kochani, jedziemy w kierunku autostrady, jest fajnie. Do autostrady mamy z pięć kilometrów, siedem. I już będziemy na A trzydzieści sześć na tej autostradzie, z której właśnie zjechaliśmy. Trochę patrzę teraz na mapę, zrobiliśmy kółko.
Fotoradar, uważaj.
Tak, no tu jest, nie wiem ile tu jest, osiemdziesiąt. Ja siedemdziesiąt jadę. O, fotoradarek francuski tu po prawej stronie. Trzepie Eurasie. No my już wjeżdżamy na autostradę. Mamy autostradę A trzydzieści sześć. Jeśli nie puścili ruchu, to będzie taki plus, że po prostu no, będzie pusto, no. Bo ja tu nie widziałem, żeby jakaś ciężarówka objazdem jechała. A wypadek był na wysokości miasteczka Belfort między trzynastym a czternastym zjazdem. Także tam coś było grubo. Nie wiem, może jakaś cysterna się wywaliła i potem usuwają jakby skutki tego wypadku, no bo to tyle czasu, to, co ta droga jest zamknięta, to naprawdę musiało być bardzo poważnie. Także na pewno gdzieś tam w mediach będzie, będzie ten wypadek opisany. Sam sprawdzę, co tam, co tam się wydarzyło. Dobrze, jesteśmy na autostradzie i pędzimy w kierunku Lyonu. Sprawdza się moja teoria. Nawet jednej ciężarówki nie ma. Ani w jedną, ani w drugą stronę. Bo ci, co w tamtą stronę jechali, to pewno też gdzieś tam objeżdżają. A w tą stronę nie puścili jeszcze całego jakby tego taboru, który tam stoi od, od Miluzy. I nikt nie jedzie. Sami objeżdżaliśmy i sami sobie teraz jedziemy. I trochę osobówek. No i ściągają nas oczywiście.
Heh, zastanawiałem się, dlaczego nikt nie jedzie, my jedziemy. I dobra, no co? Dokumenty sprawdzą. Mamy kontrolę. <laughs> Jak go nie, nie łopatą, to go pałą, no. Dobrze, nic nie poradzimy na to. Ciekawe, co będą chcieli kontrolować, czy tylko dokumenty przewozowe, że my jedziemy sobie tutaj w niedzielę. Nie mają miejsca, gdzie nas tu postawić. Dobra, po prawej. Proszę stanąć. Tą rajkę wcofnąć?
All document, please.
Dokument.
Il est croque, tu vois. Ça, c'est la base.
A więc, kochani, sytuacja tak wygląda. Policja mnie ukarała dziewięćdziesiąt euro mandatu, bo dzisiaj jest ogólny zakaz we Francji, tutaj w tym rejonie, z powodu złych warunków atmosferycznych. Sami widzieliście, jaka była droga. Oczywiście znaki się wyświetlały. Oni do mnie mówią, czy ja nie widziałem znaków. Ja mówię, no widziałem, no przecież znaki się co niedziela wyświetlają, że jest zakaz dla samochodów powyżej siedmiu i pół tony. Ale nie myślałem, że to jest zakaz ogólny, tak? I nam świeże mięso i tak dalej. Także widzieliście sami, jaka jest droga. Jest zakaz, stoję teraz na parkingu. Powiedzieli, że jak się ruszę, to kolejny mandat będzie tysiąc pięćset euro. Więc się już nie ruszam, bo już jestem świadomy. No i czekam, kiedy ten zakaz zniosą. A na parkingu tak wygląda sytuacja. No trochę śniegu, jest zero stopni. Autostrada jest czarna. Widzieliście sami po prostu na filmie. Nawet te drogi landowe też są czarne, bo widzieliście, bo jechaliśmy. I że to jest nakaz prefekta i nie wolno go złamać. Po prostu bezpieczeństwo ludzi jest najważniejsze. Także tak to wygląda we Francji. A parking oczywiście pełny ciężarówek. Wszyscy stoją i czekają. Więc taka sytuacja, jestem dziewięćdziesiąt euro lżejszy. Trochę nieświadomie, bo nie wiedziałem, że jest jakiś ogólny zakaz. Myślałem, że to jest tylko tym wypadkiem spowodowane. Wyrwaliśmy się, kochani, ze szpon zakazu. Zakaz w nocy znieśli. My żeśmy ruszyli tam o godzinie trzeciej w nocy i na rozładunki dojechałem tak jakby o czasie, tylko no nie, nie zrobiłem tyle, ile chciałem tych rozładunków, dlatego że teraz mi się czas właśnie będzie kończył i jednak te dostawy będą opóźnione, ale to raczej te, które były następnego dnia do wykonania, bo te, które były poniedziałkowe, to normalnie rano zaczęliśmy i klienci dostali. Ale to już nie o to chodzi. Chodzi bardziej, żeby się skupić na tym zakazie, bo to była dziwna, dziwna sytuacja. Najpierw, najpierw wypadek, no nie wiem, może taki zbieg okoliczności, że w tym samym czasie był wypadek, a potem się okazuje, że jest zakaz prefekta wprowadzony z powodu trudnych warunków drogowych. No. A widzieliście, no ja jechałem i trudnych warunków tam nie było, bo ja po lądowych drogach objechałem, także autostrada to była super.
To gorsza była o godzinie trzeciej rano, jak ja ruszyłem, bo było zero i tak troszeczkę śnieżku popruszyło, niż, niż w ciągu dnia, więc to taka dziwna sprawa była. I ja to snuję takie teorie spiskowe, bo dzisiaj jak ruszyłem, to miałem dziwne anomalie na tachografie. Tachograf zaczął mi błędy łapać, taki dziewięćdziesiąt sześć błąd, animacja pisze, oczywiście już go nie ma, ale złapał mi to z pięć razy i ja zacząłem kopać, co to jest za błąd. Się okazuje, że to jest błąd spowodowany, że nie masz, nie masz łączności z satelitą. I taka moja teoria spiskowa, że to jakby nałożyły się takie fakty jeden na drugi w dziwny sposób, że tutaj w sobotę i w niedzielę zrobili, zrobili zakaz jazdy ciężarówek. Nie wiem, jakieś resety satelit, dziwne rzeczy, no bo takiego błędu na przykład ja nigdy na, na tachografii nie miałem. No i teraz jak już wyjechałem z tamtej strefy, to tak jakby też ten błąd się nie pokazuje, no bo to może być błąd, brak komunikacji z anteną, ale to jeśli by nie byłoby komunikacji, no to on by się pojawiał ciągle. Także moja taka dziwna teoria spiskowa, że to nie był taki przypadek. A jeszcze wam pokażę, może tutaj <laughs> będzie taka sytuacja, że już dalej w głąb Francji, na wysokościach jakby stacji benzynowych i parkingów, były rozstawione słupki jakby przyszykowane do parkingu robienia na autostradzie, tak jak właśnie to robili tam w okolicach Besançon. Tylko że tam, no to są góry i no i ten śnieg rzeczywiście tam, tam był, no, no bo w sobotę rzeczywiście tam padało. Ale tutaj jest plus trzynaście stopni i śniegu ja tu nie widzę, także no, dziwne rzeczy. Ale to taka moja teoria spiskowa, słuchajcie, może po prostu tak sobie umyśliłem, nie bierzcie tego pod uwagę, ale możecie w komentarzach napisać, czy inni kierowcy też mieli takie przypadki, że w poniedziałek, tak, w poniedziałek dwunastego mieli jakieś anomalie na tachografach. No to wtedy by się pokrywało, bo wiecie, ja, ja sam jako je, jeden kierowca na miliony kierowców, którzy, którzy tam jechali, nie jestem w stanie jakiejś oceny zrobić. Ale jak jest nas więcej, no to już coś możemy na ten temat powiedzieć. A może wy macie jakieś swoje przemyślenia na ten temat? Możecie pisać w komentarzach jak najbardziej. Także kto dotrwał do końca tego odcinka, to poznał moją teorię spiskową. Zapraszamy Was na kolejny odcinek. Kolejny będzie już chyba z rozładunków. Także dla wytrwałych to będziecie wiedzieli, o czym będzie kolejny odcinek. Więc subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, piszcie komentarze, bo to algorytmy lubią. Piszcie, skąd oglądacie, z jakiego państwa, z jakiego miasta. Wymieniajmy się doświadczeniem, a tymczasem powodzonka. Pa, trzymajcie się.
A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame.